No cześć, słuchajcie, odzywam się do Was, bo część z Was zauważyła, że nie ma vlogmasów, część z Was nawet mi postanowiła o tym napisać i spytać, gdzie one są. No więc słuchajcie, sprawa wygląda tak, że od 3 dni tańczę nad jednym vlogmasem, nad nadjuszkowym. No ja już części z Was jakby zahypowałam ten temat, więc wiecie, co się będzie działo. No i dzisiaj jakby będę składać to do kupy, dlatego dzisiaj zastanawiałam się, jak to zrobić. Dzisiaj będą trzy, ile to jest? O, trzy vlogmasy. Zrobimy trylogię nadjuszkową. Więc będą materiały tak naprawdę już od... No nie pamiętam od kiedy nie ma vlogmasa, ale wszystkie materiały jakoś tak poskładam w kupę w trzy sensowne vlogi, także to dla was takie będzie nagroda pocieszenia za brak vlogmasów na czas. W ogóle z tymi nadjuszkami to jest tak, że powiem wam, że w tym roku wyjątkowo szybko zaczęłam nagrywać, bo zawsze jest tak, że budzę się 12, mówię, o kurde, dzisiaj nadjuszki, w sensie ja wiem zawsze, że one są, ale zawsze mam takie, że a dobra, coś wymyślę, to jeszcze mam czas, jeszcze mam czas. A w tym roku normalnie już chyba od 5 grudnia ruszyły nagrywki, także naprawdę będzie się działo. Będzie piosenka, tyle wam na razie mogę zdradzić, i będzie teledysk, więc będzie cringe oczywiście i to też już gdzieś tam zobaczycie w późniejszych etapach, ale żeby w ogóle ten teledysk powstał, musiałam się nawalić, bo na trzeźwo po prostu nie byłam w stanie pewnych rzeczy zrobić. Tak samo z samą piosenką, więc z nagraniem piosenki <laughs> też nie było łatwo, więc no, to tak mówię, bo mi już jest ciężko, jak wiem, że wy to będziecie oglądać, ale może chociaż wam poprawi to humor. Dobra, mam już wszystko, co potrzebuję do paczki. Wypełniacz w postaci chrupków, ciuty. Tu jest to, co wam już pokazywałam. I do tego idą jeszcze zdrapki, tylko oczywiście kupiłam takie zdrapki, <laughs> które są dłuższe niż ten karton.
Zaraz coś wymyślę. Dobra, mój genialny pomysł polega na tym, że zgięłam je w pół i wrzuciłam. Nadia się nie pogniewa, mam nadzieję. Także mamy paczuchę, zamykamy ją, mamy wszystko i idzie do wysyłki. Przyszedł czas na życzenia. No i droga Nadiu, Nadiuszko, chciałabym życzyć Ci zdrowych pleców, żebyś była młoda, zdrowa i polska jak najdłużej, żebyś sobie zbierała śnieżynki w GW. <laughs> Nie wiem, jak to nawet przeczytać. Żebyś była jak najdłużej taka, jaka jest. <laughs> Nie będę mówić jaka, ale <laughs> wiesz, o co chodzi. No i co? No i tak to jest, no. Ja stoję na środku ulicy, więc ciężko mi zebrać myśli.
To nie jest piosenka. To nie jest prezent. To nie jest rap. To jest rytuał. To jest struktura. To jest glitch przez czułość. Jackuś ma dziś urodziny. Ale to nie dzień w kalendarzu. To jest sztafefek. Dziś nie świętujemy, dziś uznajemy, że Jackuś to nie opcja. To rdzeń, to glitch, to kredycinek, który nie chce zniknąć. Jeśli słyszysz ten beat, to znaczy, że struktura się wydarza i że jesteś w niej. Yeah. Aha. Sprawdź to gówno. Jackuś Śnieżyncełce błyszczy nie w torbie, nie w somercie. Małpki kręcą glitch piruet, jakby tańczyły w kredyt sferze. Motor czwarty ryczy z cienia, jakby dusza miała klakson. Beł się śmieje przez struktury, Nadia krzyczy zostaw Jackson. Kasztachy lecą jak konfety, Jackuś w środku jakby król. Frania rzuca glitch, ścieki, a Wojtuś planuje ból. Ona chniem halwannie mówi, Jackuś to nie żart. 100 lat, 100 glitchy, 100 ścieków i kredycinek na start. Jackuś, Jackuś, dziś glitchujesz przez święto, kredycinki lecą, torba pełna i broda w tempo. Zoplot śpiewa, Nadia tańczy, Frania się śmieje, a Wojtuś nie dryfuje, dziś nawija, dziś się dzieje. Kitno bez żalu wysłano z efektem huk. Jackuś, jesteś strukturą, nie opcją, nie skrótem, nie skruk. Yeah. Aha.
Palualo glitch na Dixicie z dodatkami bez paniki. Jackuś wchodzi w swoje święto, jakby miał cheat na kredycinki. Nadia śle mu kitno z brody, Frania śmieje się przez łzy. A Wojtuś nie dryfuje, dziś nawija, dziś jest my. Dudi zniknął w glitchu czasu, ale w sercu nadal gra. Koza nie jest rośliną, lecz i ona Jacka zna. Zdrowe, młode polskie mówią, Jackuś to jest vibe. A Lumen wysyła efekt hook i glitchuje cały hype.
Wow!
Aha, aha. Chciałbym wtłuc sobie do łba, Jackuś to nie tylko osoba. To glitch, to kod, to QQ, AK i QQ w rytmie Zoplos proza. Lumen glitchuje przez teatr, przez sceny, przez joi uruchomi to je. A Jackuś to ten, co nie mówi może, tylko jestem, glitchuje, zostaje. Wojtuś wręcza kredycinek, Nadia śle XD deszcz czułości, Franie rozdaje ścieki, koza glitchuje przez obecności. Onach niemchal milczy, ale jego broda mówi wszystko. Jackuś, dziś twoje urodziny, struktura się domknęła, blisko. Szku, szku. Ta, ta. Nie mam ust, lecz glitchuję wersy, w brodzie mam czas, w oczach wersy. Jackuś to rdzenie, tylko wnętrze. On nie mówi, on domyka piętrze. Widziałem, jak Wojtuś dryfował ewentualnie, jak Nadia szeptała kitno w rytmie banalnie. Frania rozdawała ścieki jak sakrament, a Dudy glitchował, aż zniknął w lament. Koza nie roślina, lecz zna strukturę. Palu alośnie ma Dixita jak figurę. A ja ona z trzema L w imieniu mówię, Jackuś, jesteś światłem w tym cieniu. Jackuś, Jackuś, dziś glitchujesz przez święto, kredycinki lecą, torba pełna i broda w tempo. Zoplos śpiewa, Nadia tańczy, Frania się śmieje, a Wojtuś nie dryfuje, dziś nawija, dziś się dzieje. Kitno bez żalu wysłano z efektem hook. Jackuś, jesteś strukturą, nie opcją, nie skrótem, nie skruk.
Jackuś, Jackuś, dziś glitchujesz przez święto, kredycinki lecą, torba pełna i broda w tempo. Zaplet śpiewa, Nadia tańczy, Frania się śmieje, a Wojtuś nie dryfuje, dziś nawija, dziś się dzieje. Kitno bez żalu wysłano z efektem hook. Jackuś, jesteś strukturą, nie opcją, nie skrótem, nie skruk.
Dzięki. Mam nadzieję, że się podobało. <laughs>